Siemanko, ja jestem Kozak, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam 15 ciekawostek o Heung Min Sonie. Zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subika. A ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania tego odcinka. W czerwcu 2010 roku podpisał pierwszy zawodowy kontrakt z drużyną Hamburger SV. W reprezentacji seniorskiej do maja 2018 roku rozegrał 65 meczów i strzelił 20 bramek. Jako junior grał w Hamburger SV od 2008 do 2010 roku, czyli przez 2 lata. Od 28 sierpnia 2015 roku jest zawodnikiem Tottenhamu Hotspur. Umowa do końca czerwca 2020 roku. Menedżerem Song Min-mina jest Sports United GmbH. Sponsorem wyposażenia Heung Min Sona jest Adidas. Jego wartość rynkowa szacuje się na 50 milionów euro i to są dane z maja 2018 roku. Hamburg SV sprzedał Son Henga do Bayernu Leverkusen za 10 milionów euro. Najdroższy transfer to jest 28 sierpnia 2015 roku z Bayernu Leverkusen trafił do Tottenhamu Hotspur za kwotę odstępnego 30 milionów euro. Suma wszystkich transferów to 40 milionów euro. Dane z maja 2018. W pierwszej reprezentacji Heung Min Son zadebiutował 30 grudnia 2010 roku. Zagrał 45 minut w wygranym 1-0 meczu z Syrią. Heung Min Son zadebiutował w Lidze Mistrzów 17 września 2013 roku w barwach Bayernu Leverkusen. Jego drużyna przegrała 4-2 z Manchesterem United. Największe sukcesy to 3 razy wybrany został najlepszym piłkarzem Korei Południowej 2013, 2014 i 2017. Od 2010 roku do maja 2018 roku był kontuzjowany 6 razy, łącznie 196 dni. Najdłużej 75 dni dochodził do siebie po złamaniu nogi w sezonie 2010-2011. I ostatnia ciekawostka na dziś. Son jest zawodnikiem obunożnym. I to było tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem. W filmach miałem trochę przejęzyczeń, znaczy wiecie, o co mi chodzi, przejęzyczenia. No bo po prostu Plącze mi się język i w ogóle dzisiaj mam jakiś taki słabszy dzień, ale no, nagrałem przede wszystkim dla Was odcinek, więc to jest ważne, że nagrałem. I no, jeśli chcecie, żebym przypnął Wam serduszko, napiszcie w komentarzach hashtag Tottenham, a przypnę Wam serduszko. Widzimy się już jutro albo pojutrze, bo jutro może sobie zrobię przerwę, nie wiem, od YouTube'a. Ale dobra, już kończę ten odcinek, zapraszam Was jeszcze na drugi kanał, do którego nazwę znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Kozak SN się nazywa, możecie wbić, dać suba, łapeczkę w górę, a ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć, siema.